Dla współczesnego maszynisty prowadzącego szybkie pociągi sprawnie działające urządzenie SHP stwarza gwarancję bezpiecznej jazdy oraz korzystnie wpływa na jego psychikę. Za chwilę urządzenie powinno zadziałać, ponieważ zbliżamy się do punktu oddziaływania, który znajduje się przed semaforem. Gdy elektromagnes lokomotywy przejedzie nad elektromagnesem torowym, wówczas w kabinie zaświeci się lampka ostrzegawcza, a w 2 sekundy później zadziała sygnalizator akustyczny. Naciśnięcie przycisku czujności w ciągu 5 sekund ostrzegania powoduje skasowanie sygnału i powrót urządzenia do stanu zasadniczego. Zapobiega to samoczynnemu hamowaniu pociągu i umożliwia dalszą jazdę.
Końcówka maja 2012 roku wypełniona była ostatnimi przygotowaniami do startu Mistrzostw Europy w piłce nożnej w Polsce i na Ukrainie. Oddawane do użytku były kolejne inwestycje zaplanowane na Euro, jak na przykład część autostrady A2 między Strykowem a Warszawą do końca miesiąca lub podziemna stacja na stołecznym lotnisku Chopina, na którą pociągi zaczęły dojeżdżać od 1 czerwca. Cieniem na ostatnich szlifach kolei przed mistrzostwami kładło się postępowanie w sprawie katastrofy kolejowej pod Szczekocinami, do której doszło prawie 3 miesiące wcześniej, a wokół którego wyszło dość dużo zaniedbań, związanych m.in. ze stosowaniem sygnału zastępczego. Ku końcowi zmierzały również prace Państwowej Komisji Badania Wypadków Kolejowych w sprawie nie mniej kontrowersyjnego od Szczekocin wykolejenia w Babach z 12 sierpnia 2011 roku, w którym zginęły 2 osoby. Jednakże mało kto spodziewał się, że jedno z zaleceń wydanych w raporcie po katastrofie w Białymstoku w 2010 roku, opublikowanym w grudniu 2011, dość szybko zestarzeje się niczym mleko. Na torze 10 przy peronie trzecim ostrowskiej stacji stał elektryczny zespół trakcyjny N57 1125, oczekujący na odjazd o godzinie 4:49 jako pociąg osobowy w kierunku Wrocławia. Na jego pokładzie oprócz obsługi miał znajdować się tylko jeden pasażer. W pewnym momencie od strony północnej głowicy stacji dało się słyszeć narastający szum jadącego pociągu, a po chwili przez całą jednostkę przeszedł ogromny wstrząs, a sam N57 przesunął się o kilka metrów do przodu. Zszokowana obsługa pociągu oraz zapewne nie mniej zdziwiona załoga stacji po chwili ujrzeli, że w miejscu, gdzie dotychczas znajdował się ostatni człon EZT, Stoi lokomotywa EU07 166 z pociągiem towarowym, który, jak się okazało, jechał próżny z Iłowa do Imbramowic. Człon rozrządczy B N57 był w stanie nadającym się wyłącznie do kasacji. Doszło do złamania wagonu na wysokości drugiego pomostu, a kabina członu przestała w ogóle istnieć. Głównie dzięki wczesnej porze i 20 minutom do planowego odjazdu pociągu osobowego nikt nie zginął. Ranni mieli zostać kierownik oraz maszynista osobowego. Przyczyny miała, tradycyjnie i zgodnie z przepisami, wyjaśnić komisja. Już na samym początku jasne było, że to z pociągiem towarowym do Imbramowic było coś nie w porządku, to też śledczy skupili się na załodze składu. W kabinie elektrowozu znajdowały się dwie osoby, maszyniści siódemki oraz lokomotywy SM42, jadącej tuż za elektrowozem jako nieczynna lokomotywa, ze względu na to, że, jak już wspomniano, skład był próżny. Okazało się, że towarowy nie miał zezwolenia na wjazd do Ostrowa, czyli przejechał semafor wskazujący sygnał S1 stój. Po zbadaniu taśmy z prędkościomierza wyszło na jaw, że pomimo jazdy na kierunek zwrotny, to jest w bok, na którym maksymalna dozwolona prędkość wynosiła 40 km na godzinę ze względu na konstrukcję rozjazdów, towarowy jechał szybciej, 55 km na godzinę. Nie był to jednak jedyny wniosek płynący z analizy. Sprawdzono również wyłączniki urządzeń czujności znajdujące się na lokomotywie EU07 166 i potwierdziło się to, co pokazała taśma. Podczas ostatnich minut jazdy przed wypadkiem wyłączone były urządzenia czujności, czyli samoczynne hamowanie pociągu oraz czuwak aktywny. Działanie SHP polega w skrócie na tym, iż podczas przejazdu pojazdu kolejowego wyposażonego w elektromagnes nad elektromagnesem torowym w kabinie załącza się sygnał świetlny, a po 2 sekundach akustyczny, tak zwany buczek, a po 5 sekundach bez reakcji maszynisty na sygnał świetlny oraz buczek samoczynnie załącza się hamowanie nagłe. Natomiast czuwak aktywny działa tak samo, z tym wyjątkiem, że aktywuje się co 60 sekund. Praca obu systemów jest rejestrowana na taśmie prędkościomierza. Jednakże oba te systemy mogą zostać wyłączone przez obsługę pojazdu, co można dość szybko ustalić poprzez analizę taśmy prędkościomierza lub sprawdzenie wyłączników tychże urządzeń, które normalnie są zaplombowane. Po zakończeniu pracy komisja stwierdziła, że przyczyną wypadku było wyłączenie urządzeń czujności na elektrowozie EU07 166, co miał uczynić maszynista. Po uprzątnięciu zniszczeń lokomotywa ta została naprawiona w zakładach naprawczych taboru kolejowego i miejskiego w Gdańsku i jest czynna do dziś. Pomimo że dwa człony N57 1125 z zewnątrz nie wyglądały na uszkodzone, spodziewano się dostawienia członu rozrządczego bez innego, kasowanego EZT tego samego typu, Również i one zostały pocięte na złom. Historia z wyłączaniem urządzeń czujności miała się powtórzyć 5 lat później, jednak w trochę innych okolicznościach i rejonie kraju. Z dotychczas ukazanych w serii katastrof można wyciągnąć ciekawy wniosek. Ich przyczyny mają tendencję do powtarzania się, a szanse na powtórkę rosną wprost proporcjonalnie do upływu czasu, o ile oczywiście z wypadków nie wyciągnie się odpowiednich wniosków. I nie jest to autorskie odkrycie twórcy tej serii. Można to było zauważyć samemu wraz z ukazywaniem się kolejnych odcinków, bądź w ogóle studiowaniem katastrof na przestrzeni lat. Jednak część osób uważa stare wypadki za nudne, ponieważ wydarzyły się je dawno, typu 80 lat temu. Jak pokazała historia i ta seria, ignorowanie wypadków do niczego dobrego nie prowadzi. Chociażby dlatego za największą katastrofę na ziemiach polskich uchodzi Barbaut średni. Mimo że wcale nią nie jest.